W ostatnim czasie moja uwaga, jeśli chodzi o odgracanie, jest skupiona przede wszystkim na odgracaniu niematerialnym. Nie odgracam już tyle fizycznie, bo długa droga już za mną i na ten moment mam to, czego potrzebuję. Dzięki temu, że w przeszłości wykonałam już ogrom pracy przy odgracaniu przedmiotów fizycznych, teraz zyskałam w mojej codzienności przestrzeń na odgracanie niematerialne w sferze psychicznej. Efekty takiego odgracania nie są może widoczne namacalnie, ale czuję je całą sobą w mojej codzienności. Po prostu łatwiej i przyjemniej mi się żyje. W ostatnich miesiącach wytrwale pracowałam m.in. nad tym, żeby przepracować kilka moich lęków i był to na przykład lęk przed jeżdżeniem na rowerze, który utrudniał mi wybieranie się na dalsze wyprawy podczas letnich dni. Wraz z pomocą terapeutki udało mi się podczas minionego lata przezwyciężyć ten strach. Małymi krokami próbowałam, rozpuszczałam go, wsiadałam na rower chociażby na kilka minut, aż w końcu lęk stał się możliwy do opanowania. Poprzez to doświadczenie przekonałam się, że naprawdę warto wychodzić poza swoje lęki, poza to, co znane, bo to uczucie, kiedy udaje nam się robić coś mimo strachu, który jest gdzieś z tyłu głowy, jest niesamowite. Uczyłam się i cały czas uczę podchodzić do siebie z większą miłością, z akceptacją. Zresztą bardzo często mówię o tym w różnych postach na Instagramie, więc jeśli interesuje Was ten temat, to polecam zajrzeć na mój Instagram. W zamian za to wcześniejsze, stałe oskarżanie siebie za wypominanie sobie wszystkiego, teraz chcę być dla siebie wsparciem. Chcę traktować siebie jak najlepszą przyjaciółkę i wychodzi mi to coraz lepiej. W ostatnim czasie starałam się codziennie wsłuchiwać w siebie, żeby zastanowić się nad tym, czego rzeczywiście potrzebuję danego dnia, a następnie w miarę możliwości chciałam te potrzeby spełniać. Poczułam się dzięki temu ukochana i zaopiekowana przez samą siebie. Przez sporą część życia myślałam, że moje choroby przewlekłe w jakiś sposób mnie definiują, że są ze mną spojone. Poprzez takie podejście sama się ograniczałam, wychodziłam zawsze z perspektywy osoby słabszej, takiej, która sobie sama nie poradzi. Dzisiaj jednak uczę się żyć inaczej, z myślą, że choroba mnie nie definiuje, że owszem, jest w moim życiu, towarzyszy mi, ale nie gra głównej roli i nie definiuje mnie jako osoby. To dla mnie dużo zdrowsze i pomocne podejście.
W ostatnich miesiącach zmieniłam również podejście do żywienia. Zainspirowały mnie założenia podejścia nazywanego jedzeniem intuicyjnym, które zakłada odejście od takich tradycyjnych diet i uczy wsłuchiwania się w siebie, w prawdziwe potrzeby naszego ciała. Szczerze mówiąc, poczułam, jak z moich barków spadł spory ciężar oczekiwań, które sama na siebie nakładałam. Wymuszanie na sobie tego ciągłego skupiania się na tym, ile jem, na tym, że powinnam jeść mniej, było dla mnie psychicznie wyczerpujące. Bycie szczerą ze sobą to jest taka kwestia, nad którą w sumie wciąż regularnie pracuję, ale już widzę wiele zmian na lepsze. Nie udaję już przed sobą, że mam na coś ochotę, kiedy tak naprawdę w ogóle nie chcę tego robić. Nie uciekam już w jakieś aktywności, które zagłuszają moje emocje po to, żeby ich nie czuć i nie spotykać się z moimi problemami. Uczę się przyznawać sama przed sobą do błędów, być szczera. Ta autentyczność w relacji z samą sobą przekłada się też na szczerość i autentyczność w relacjach z innymi. To tylko kilka zmian, które pojawiły się ostatnio w mojej codzienności, dzięki temu odgracaniu niematerialnemu. Jestem z nich bardzo dumna i wdzięczna sobie za wykonaną pracę. Chciałabym jeszcze dodać, że warto pamiętać właśnie o tym, iż takie zmiany potrzebują czasu, żeby na stałe zagościć w naszej codzienności i warto być dla siebie łagodnym, dobrym dla siebie w tym procesie, a już sam fakt tego, że się go podjęliśmy, jest warty docenienia. Jeśli Ty również stosujesz takie odgracanie niematerialne w swoim życiu, to koniecznie podziel się tym, co udało Ci się ostatnio odgracić albo co aktualnie będziesz odgracać w komentarzu pod filmem. Dziękuję pięknie za Twoją obecność tutaj i do zobaczenia w kolejnych filmach.